W tym ataku dwa kluczowe momenty są tak naprawdę. Pierwsze to jest wyciągnięcie CC, tak, ponieważ atak jest bez pioruna. Dzięki temu jumpa można wziąć ze sobą. No i oprócz tego dwa rage i dwa freezy. Po wyciągnięciu zawartości CC przeciągamy to wojsko w takie miejsce, żeby wiedźmy, które je wybiją, były też pożyteczne później w ataku, czyli w to miejsce, bo od tej strony będzie szedł atak. No i później jest kluczowe, żeby oczywiście jump był rzucony tak jak należy, czyli tutaj mniej więcej w tą strefę. No i żeby oczywiście w tą strefę poszło jak najwięcej silnego wojska, bo tu jest no, raz, że town hall, dwa, że sporo budynków, żeby zrobić dwie gwiazdki. Więc zaczynamy wyciągać CC dwoma gigami i czterema świniakami. Gigi idą, świniaki wbiegają. No, tu jeszcze bomba się okazało, że jest. Mogła trochę namieszać, ale na szczęście wszystko się udało wyciągnąć. Mamy smoka z wiedźmą. Teraz przeciągamy to wojsko w to miejsce, gdzie chcemy je ukatrupić. No i tak jak wcześniej powiedziałem, tak żeby te wiedźmy dwie z tymi wizami się przydały w ataku. Stawiamy już golemy, żeby zrobiły tutaj wolną przestrzeń, tak żeby to główne wojsko poszło tam, gdzie chcemy. Dochodzą wole. Tak, no i puszczamy peki, króla, królową, wizardy. No i idą w to miejsce, gdzie chcieliśmy. Poszedł jump, rage, królowa jeszcze przyciągnęła całe wojsko, mrozimy. Tutaj inferno multi. No już wojsko robi masakrę w tej chwili. Tak, mrozimy drugie inferno. Wizardy już. No, moment, tak, potem town hall. No a już teraz tylko czekamy sobie, aż będą dwie gwiazdki zrobione. No jeszcze te skeletorki, które też często mogą namieszać w ostatniej części walki, bo mogą odciągnąć wojsko od miejsca, gdzie chcemy dobić te dwie gwiazdki, szczególnie jak na przykład łuki po skrajach wioski rzucamy, to jak tam skeletorki wyjdą, może być czasami kiepsko. Dwie gwiazdki i całkiem silna wioska dość spokojnie pokonana.